Cześć, z tej strony Kasia i Perkus, Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy i dzisiaj będziemy mówić o grze, która wyszła niedawno spod skrzydeł wydawnictwa Rebel i jest o niej dziwnie cicho. Tak przynajmniej przeczytaliśmy na niektórych z grup. A mianowicie dzisiaj będziemy sobie opowiadać o opowieściach z Pryncypii i przyznam Wam szczerze, że to będzie taka słodko-gorzka opinia, bo my jest...
Kebab mieszany, tak?
<laughs> Mniej więcej. My jesteśmy po pierwszej epoce, zostały nam jeszcze dwie, ale chcieliśmy się z Wami podzielić takimi naszymi pierwszymi wrażeniami po tym, jak przeszliśmy całą jedną wielką epokę. Dlatego, żeby Wam dać światło na to, jak będzie wyglądać ta gra, co nas w niej wkurza, czego nam zabrakło.
Co dostajecie w pudełku i tak dalej.
Dokładnie. Ja tylko tak szybko powiem, dlaczego może być cicho o tej grze. Ponieważ jest to gra kampanijna. I ta kampania wcale nie jest krótka. Jedna, jeden rozdział zajmuje nam około czterdziestu pięciu minut. Niektóre są krótsze, ale finalnie nam rozegranie tej jednej epoki zajęło trzy dni.
Znaczy, tak, ale myśmy grali z przerwami i tak dalej, i tak dalej.
No ale myślę, że trzy dni to jest taki...
W godzinach myślę, że byłoby to jakieś sześć godzin.
Możliwe. Nie chcę w ten sposób liczyć, ja liczę bardziej dniowo. W każdym razie, gra jest dla dzieciaków od ósmego roku życia wzwyż. I tutaj nie czepiałabym się tych ram wiekowych. Ja bardzo chciałam w to zagrać z moim pięciolatkiem, ale myślę, że to nie jest gra dla takiego przedziału wiekowego, o czym usłyszycie w dalszej części filmu. Zagracie w nią od jednej do czterech osób.
Mhm.
I to też jest takie triki, o czym też powiemy później. Także przejdźmy do oprawy wizualnej i tym się zajmie mój mąż, bo on zawsze lubi oceniać jakość planszówki.
Ajajajajajaj. Gra jest bardzo ładnie wydana, mamy duże pudełko z kolorowymi ilustracjami. W pudełku będziemy mieli cztery life karterki dla każdego z, i tu znowu zapomniałem, jak się gremliny nazywają, chowańców e, osobno.
Chowańców.
Będziemy mieli mnóstwo figurek, które są naprawdę bardzo dobrej jakości. Karty, które są, no nie wyglądają jak, jak troszeczkę grubsza kartka papieru, tylko naprawdę są e, grube, e, plus mnóstwo żetonów, plus ten taki straganik z przedmiotami, który pomaga nam utrzymywać chociaż trochę y, porządków y, na naszym stole. Mamy też jedną kość taką, którą ja, której ja za bardzo nie lubię. Cztery postaci, mnóstwo kart. Mamy też księgę scenariuszu i w tej księdze znajdziecie wszystkie informacje odnośnie tych scenariuszy. I mamy też do tej gry aplikację.
Myślę, że Łukasz Wam to wszystko wyłuszczył. Grafiki są właśnie takie fantasy, ale takie dzieciowe fantasy, ja bym powiedziała.
Znaczy, wiesz co, te, te, te grafiki są trochę jak z tych gier na telefon w tym momencie. One tak bardzo, bardzo w ten sposób wybrzmiewają, ale to nie mi oceniać, mi się po prostu podobają.
Ale to przecież Ty masz oceniać jakby. No, no dobra, jedźmy dalej.
Co dostajemy jeszcze w grze? Mamy księgę scenariuszy, a co za tym idzie, będziemy mieć pewną historię. Historia jest bardzo fajnie zbudowana. Dostajemy mnóstwo takich szczegółowych informacji, które pozwalają nam się wciągnąć w tą historię, a historia opowiada o małym dzidziusiu, a tak naprawdę dziewczynce, królewnie Pryncypii, która musi uciekać przed złym czarnoksiężnikiem, który stwierdził, że koniec obecnych rządów, on przejmuje władzę. No i biedna Łucja została oddana pod opiekę chowańców i oni mają zapewnić jej bezpieczeństwo i poprowadzić ją przez różne przygody. Na początku dostajemy Łucję jako małego dziedziusia, a później, z tego co widzieliśmy po zawartości pudełka, będzie ona rosła z czasem.
Bobaska. Mhm. Dzieci rosną, o nie!
<laughs> Co do samej opowieści, wszystko będziemy mieć umieszczone w aplikacji. I to nie takiej normalnej aplikacji, bo będzie ona jako strona internetowa. Zresztą wydawnictwo Plaid Hat Games, mam nadzieję, że dobrze to powiadam, przyzwyczaiło nas do tego, że oni mają strony internetowe, a nie aplikacje. Podobnie było w Zapomnianych Morzach. W poprzednie tak jakby części trylogii, bo to można by było mm, tak zaliczyć, czyli w Pluszowe opowieści i w Magię i Myszy nie graliśmy. Yy, tak.
Wszystko jest do nadrobienia oczywiście.
No ale tutaj mamy stronę internetową. I ta strona internetowa między innymi służy po to, ażeby nas przeprowadzić przez naukę tej gry, bo w środku mamy samouczek.
I teraz tak, samouczek jest bardzo fajnie skonstruowany, prowadzi nas za rączkę, mówi co musimy zrobić, mówi jak musimy porozkładać nasze chowańce, e, co zrobić na samym początku i tak dalej, i tak dalej. I dochodzimy do pewnego pułapu, w którym jest mam pytanie. Jeżeli jesteśmy czegoś niepewni, to tak nie do końca ta aplikacja nam chce pomóc.
Znaczy, oczywiście jest w niej słowniczek, możemy wejść w słownik, wyszukać konkretną frazę, ale nie znajdziemy tam odpowiedzi na wszystkie pytania. Ja na przykład ostatnio szukałam, co w momencie, gdy poziom pecha będzie powyżej piętnastu. Nie doszliśmy do tego etapu, ale byliśmy no dość blisko, więc chciałam, że tak powiem, się przygotować na jakieś ewentualne konsekwencje.
Czy to dobrze, czy to źle? No.
Tak. Znaczy z reguły to źle, no bo im większy poziom pecha, tym trudniejsza będzie gra. Mm, ale co do samej aplikacji jeszcze. W aplikacji mamy śledzenie tur, co jest dla mnie ok, bo jeżeli gramy z dzieciakami, to czasami wkręcimy się w rozmowę i będzie, no ale czyja w ogóle jest tura, tak?
Mhm. Zgadzam się.
Aplikacja śledzi turę i jeżeli już jesteśmy pewni, że zrobiliśmy wszystko, co chcemy, kończymy turę, lecimy dalej.
Nawet jak my graliśmy kilkakrotnie, to mówiłaś, no następna będzie płonka. Klik. Nie, żabełusz. I tak.
Czasami można się było pogubić, tak, tak jak Łukasz tutaj mówi. I dodatkowo ta aplikacja będzie nam naliczać poziom zagrożenia. Poziom zagrożenia to taki twór, który będzie nas informował o tym, kiedy na przykład złoczyńcy zaatakują. Bo tutaj w historii będziemy się mierzyć z różnego rodzaju przeciwnikami.
Mhm.
I w zależności od tego, jaki mamy ten poziom pecha, jaki mamy poziom zagrożenia, na jakim etapie gry jesteśmy, w różnym momencie będą ci złoczyńcy wychodzić.
Tak.
I byłoby to wszystko super pięknie, ładnie, bo aplikacja by praktycznie w ogóle nie ingerowała w naszą rozgrywkę, ale tutaj pojawia się on cały na biało, a raczej jego brak. Brak czego?
Brak lektora. Aplikacja podpowiada nam, tak jak Kasia wcześniej wspomniała, co się dzieje, historia naszego malutkiego dziecka z chowańcami i gada do nas po angielsku.
I o ile załóżmy dla ludzi, którzy ogarniają troszkę angielski, nie będzie to sprawiać większego problemu, ba, nawet tam jest dubbing, więc można po prostu zamknąć sobie oczki i wyobrazić to wszystko.
Tak, bardzo fajne jest.
O tyle w grze dla dzieci nie mamy nawet głupiego lektora. Rozumiem, że to są dodatkowe koszta. Ale jeżeli ja mam czytać ścianę tekstu, to czasami jako dorosły mam nawet tego dość i przeważnie to wygląda tak: plus jeden energii, lecimy dalej. Jak już to jest powiedzmy kolejna rozgrywka. Wiadomo, można wtedy zastopować grę, odpocząć i tak dalej, ale tu nie chodzi o półśrodki, tak? Dla mnie, jeżeli byłabym dzieckiem, to wolałabym tego słuchać jak bajki, bo to można spokojnie zrobić jako bajkę.
Mhm.
Tam jest mnóstwo fajnych dialogów, mnóstwo takich dialogów, przy których podniesie wam się kącik ust do góry w grymasie uśmiechu czy czymś takim. <laughs> Druga sprawa jest taka, że nie wszyscy rodzice, dorośli, nazwijcie to jak chcecie, potrafią czytać w sposób angażujący drugą osobę.
Albo nie chcę.
Ja, nie chwaląc się, mam taki dar, że angażuję kogoś drugiego w tą historię, a na przykład mój mąż niekoniecznie. On po prostu czyta, jest ściana tekstu i ją czyta.
Znaczy ja jestem lepszy w usypianiu dzieci, mówię jednym tonem i dziecko w pewnym momencie tata już daj sobie spokój, idę spać, a Kasia mówi, no i te pościgi, te wybuchy i dziecko wtedy tak i co będzie dalej, co będzie dalej, no i nie zaśnie, nie?
Więc to też wszystko zależy od tego, kto to będzie czytał. Moim zdaniem to jest bardzo duży minus dla tej gry, tak? Jeżeli to jest gra dla dzieci, jeżeli mam, mam dużo tekstu do czytania, to to dziecko się znudzi w pewnym momencie.
Hmm?
Będzie to tak jak przy grze z dorosłymi. Ty, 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 ty plus jeden sobie daj, lecimy dalej. Szybko, szybko. Bo już nie wiem, jesteś zmęczony, już cię nudzi ta gra, już chciałbyś coś porobić. Więc tak jak powiedziałam, no z młodszymi dziećmi nie siadałabym do tej gry od tego wieku pudełkowego, bo najzwyczajniej w świecie będą się nudzić.
Mhm.
Nie dlatego, że gra jest nudna, ale że będą musiały słuchać mnóstwo tekstu.
Ale co w ogóle będziemy robić? Nasze chowańce będą musiały przeprowadzić młodą księżniczkę przez niektóre części krainy i coś tam się będzie dodatkowo dziać. Nie będę mówić co, bo nie chcę spoilerować wam tej historii.
Ale w swoich poczynaniach będziemy musieli zdobywać różne przedmioty, będziemy musieli pokonywać wrogów, będziemy musieli zrobić coś, żeby na przykład, no tu ciężko bez spoilerów jest zrobić.
W każdym razie zrobić jakiś test.
Będzie mnóstwo zadań, będziemy robić testy. I teraz te testy są, mają plusy i minusy, ponieważ plusy i minusy to jest akurat dobre porównanie, ponieważ jest kostka, która ma plusy, minusy i zero.
No ale do... Ale zacznijmy od tego, jak w ogóle przebiega nasza tura, tak? Będziemy sobie zagrywać karty.
Mhm.
Niektóre karty mają na sobie ikonki, zresztą wszystkie karty mają na sobie ikonki, ale niektóre mają wykrzykniki. I w pewnym momencie ta gra i te symbole staje się bardzo intuicyjna, bo jeżeli sobie zagrywam kartę z wykrzyknikiem, to znaczy, że mam coś zrobić w tym momencie, czyli zagrałam kartę z serduszkiem, podnoszę sobie poziom zdrowia. Zagrałam kartę z plusikiem, mogę sobie dobrać kartę. I tak dalej, i tak dalej. Jak już zagraliśmy wszystkie karty, które chcieliśmy, to wtedy decydujemy. Za to się ruszam, za to robię test. Za to się ruszam, za to przeprowadzam walkę.
Mhm.
Więc tych decyzji będzie kilka. I po rozpatrzeniu tego, że załóżmy za to robię walkę, nasi pobratymcy mogą dorzucić swoje karty, żeby nam pomóc.
Jako pomoc. Mhm.
Jest tu taki system, że w ramach kooperacji możecie sobie pomagać, jeżeli macie odpowiednią kartę na ręce. I załóżmy, nasi koledzy już rzucili, no i teraz jest prima sort, test ma być wykonany na pięć, wy macie osiem, więc na pewno go zdacie. I jeżeli macie odpowiednią liczbę symboli, okej, super. Ale jeżeli na przykład będzie tak, że nikt wam nie będzie mógł pomóc i będziecie mieli to pięć, no to już może być gorzej, bo tu wchodzi do gry kostka, bo zawsze po zagraniu kart i otrzymaniu pomocy od wszystkich innych rzucamy kością. I to jest to, co nas najbardziej denerwowało w tej grze, pomijając lektora.
Tak, pięć minus dwa jest trzy, niezdany test, poziom zagrożenia w górę, ty nie masz kart i jesteś w nosie.
Znaczy poziom zagrożenia w górę idzie, jak kończymy swoją turę, ale tak naprawdę zmarnowaliśmy swoją turę, bo nie zdaliśmy testu, a z kart się wyrzuciliśmy.
Mhm. Wypruliśmy, wypruliśmy. Doszło do tego, że w pewnym momencie, mając test, który był wymagany, nie wiem, na pięć, tak jak wcześniej już powiedziałaś, wrzucaliśmy y, karty tak, żeby było siedem i poniżej siódemki nie schodziliśmy, żebyśmy mieli sto procent szansy na rozwiązanie testu. Czy to jest dobre rozwiązanie? Tak i nie, ponieważ mieliście mnóstwo kart, ale na przykład na niektórych polach było zrób test, a potem jeszcze zrób drugi test i wtedy robiliście tak, pff, nie mam kart, nie zrobię tego, sorry. No, <clears throat> są różne sposoby, no a myśmy obrali taką drogę i wydaje mi się, że no jakaś była. Dosz-, skończyliśmy pierwszą epokę.
Jakoś.
Jakoś.
Co do samego przebiegu gry jeszcze. Mamy tury chowańców, ale będą też tury tych złoli. I w turach tych złoli oni nas będą atakować. I bardzo mocno boli mnie to, że równowaga w tej grze jest bardzo mocno przesunięta w kierunku tego, żebyśmy dostawali tak.
Męcki.
Bo chowańce robią tak, a masz za jeden, a masz za jeden. A przychodzi złoczyńca i ty musisz się przed nim obronić. Złoczyńca cię bije za pięć. Na przykład.
A ty masz sześć życia.
I w pewnym momencie, żeby się bronić, musimy znowu odrzucać karty. I tu jest kolejny problem, znaczy problem, nie problem, kolejny według mnie minus, jeżeli chodzi o grę z dzieckiem. Jeżeli wyrzucisz te karty do obrony, to następna tura tego bohatera, czy tego minionka, przepraszam, tego chowańca, zaczyna się z mniejszą ilością kart. I na przykład jeżeli, jeżeli wyrzucisz cztery karty, to jedną kartą nic nie zrobisz, no ewentualnie możesz się gdzieś tam ruszyć i koniec.
Albo bez tych kart. No ale tutaj też trzeba pamiętać o tym, że jeżeli ten chowaniec się ruszy za tą jedną kartę, to automatycznie podnosi poziom zagrożenia, co jest no niewskazane. Więc yy, grając powiedzmy na cztery osoby jest tak, że obroniliście się, ok, spoko, gra jedna, druga, trzecia osoba, dochodzi do waszej tury, pomijacie swoją turę i znowu gra jedna, druga, trzecia osoba. I jeżeli znowu was nie zaatakował ten złol w, w tej turze, to właśnie jest wasza tura. Gorzej to wygląda na dwie osoby, jak się gra, naszym zdaniem, bo, bo wtedy kontrolujecie dwie postacie i te dwie postacie mają wspólną talię, więc jak załóżmy przykładowo Iskra się obroni, a moim drugim chowańcem był pan Żabeusz, to pan Żabeusz nic nie robi w tej turze.
I solo.
On sobie to pomija, dobiera karty na rękę, tak, i przechodzimy do Iskry.
Często było tak, że ja broniłem się na przykład łupkiem, potem moja płonka nie miała żadnych kart, dochodziło do mojej tury i znowu się broniłem. I tylko tak naprawdę Kasia mogła atakować, a ja stałem jak ten golem, to jest śmieszne, ale jak ten golem i po prostu przyjmowałem obrażenie.
No a co do jeszcze samego zadawania obrażeń, to na starcie mamy tak naprawdę tylko dwie postacie, które mogą generować coś więcej. Łupka, który będzie bił więcej, jeżeli zagra odpowiednie karty, czyli karty gór, i Iskrę, która jeżeli ugryzie, no to będzie wtedy ta osoba ciężko ranna i w kolejnej turze dostanie jedno obrażenie.
Iskra? Czy to dużo? Wydaje mi się, że nie, ale jest to, może to być typ gry dla ludzi, którzy lubią taki wolny rozwój swojej postaci. Nie, nie chcą skończyć gry w trzy godziny, tylko ta gra się ciągnie i ciągnie i po prostu ich to w tej grze ciągnie.
Co trzeba powiedzieć, to to, że gra będzie progresować. Na początku jest bardzo trudno, praktycznie tak jak powiedzieliśmy, wyrzucamy się z wszystkich kart, ale w miarę upływu czasu, gdy będziemy zdobywać tę energię, bo tutaj będziemy przeważnie kupować za energię lub dodatkowe zasoby po to, żeby sobie dołożyć coś do ekwipunku, założyć na siebie jakiś pancerz, podmienić karty na lepsze, no będziemy widzieć, że mamy większy wpływ na grę. <laughs> Ale nadal jest ta kostka, <laughs> nieważne. Będzie ta gra progresować i będziemy widzieć, że mamy większe szanse niż mieliśmy to, niż mieliśmy na początku całej przygody.
Mhm.
Zanim przejdziemy, dla kogo faktycznie naszym zdaniem jest ta gra, omówmy sobie bolesną dość kwestię, a mianowicie cenę tej gry. Z tego co patrzyłam, grę dorwiecie w okolicach dwieście pięćdziesiąt złotych, co dla niektórych rodziców może być ceną zaporową.
Jeżeli aplikacja by była po polsku, w sensie mielibyśmy lektora, już nie mówię o dubbingu, bo w angielskim to jest dubbing i po prostu zakładasz sobie słuchawki na uszy i słuchasz, jakby się normalnie bajeczka leciała, tak? Jeżeli byśmy mieli polskiego lektora, okej, myślę, że dużo ludzi by stwierdziło, biorę, mam bajkę dla dzieci, mam super grę przygotową, z wypasionymi figurkami, z wielką księgą scenariuszy, więc wszystko gra. Ale jeżeli ty musisz jeszcze się spotkać ze ścianą tekstu, a przeważnie, nie wiem, nie czytasz dziecku bajek na dobranoc, albo puszczasz mu jakieś słuchowiska, i ja to w pełni rozumiem, bo ja też czasami nie mam ochoty czytać książki mojemu dziecku, tylko puszczam mu jakieś słuchowisko. To jest ogromny minus, tak? Bo ty wydajesz pieniądze na coś, co mógłbyś dostać w podobnej cenie bez aplikacji.
Zgadzam się.
A nawet powiedziałabym, że w połowie niższej cenie, bo jeżeli miałabym tu jakąś grę porównać, to również by to była gra ze stajni Rebela i byłby to Avel.
Tak.
Avel jest wypakowany komponentami po brzegi, mamy tam fajną przygodę, dzieciaki się w to bardzo angażują i nawet nasz pięciolatek potrafi sobie ogarnąć tego Avela.
<clears throat> Tak, jest szybsza, jest dużo więcej komponentów i bardziej angażuje dzieci niż, niż to. I zgrabnie przechodząc do tematu, dla kogo faktycznie jest ta gra, jeżeli jest napisane na pudełku osiem, to wydaje mi się, że to jest minimalna granica. Ja bym ją jeszcze troszeczkę bardziej przesunął w tą, w ten wiek, nie wiem, dziesięć dwanaście, ponieważ dzieci wydaje mi się, że będą się mogły skupić bardziej, yy, mając te dziesięć czy dwanaście lat niż ośmiolatki. I twierdzę, że no, wolniej się nudzą tematem, więc będą się bardziej cieszyć z tej gry. Dodatkowo,
Druga sprawa jest taka, że na pudełku macie od jednej do czterech osób. Jeżeli ja miałabym teraz podchodzić do kolejnej epoki, to zrobię sobie home rule'a. W instrukcji jest napisane, że jeżeli gramy w dwie osoby, to każdy z nas kontroluje dwa chowańce i mamy dla nich wspólną talię. Ja bym tę talię rozdzieliła, bo wtedy moim zdaniem jest większy fan z rozgrywki.
czyli krótko mówiąc, zagralibyśmy tak, jakbyśmy grali w cztery osoby, tylko dwójką ludzi.
Więc powiedziałabym, że dla trzech, czterech osób, chyba że gracie według home rule'a i gracie po prostu na dwie bądź cztery ręce, jeżeli gracie solo, tak?
Mhm. Okej, czyli do podsumowania. E, duże pudełko z dużą ilością e, dobrych jakościowo komponentów, bardzo ciekawa i angażująca historia, e, wybory podczas kampanii, bo nie musisz iść jedną określoną ścieżką, tylko możesz iść na lewo i albo na prawo i każda twoja decyzja, którą podejmiesz podczas gry, będzie afektować na późniejsze rzeczy. Dalej, intuicyjny system walki, to, że mamy pomoc w grze kooperacyjnej podczas zagrywania kart też jest bardzo fajne i no,
Teraz ja.
Teraz ja. Z takich rzeczy neutralnych to bym wymieniła tą kostkę, bo to naprawdę czasami potrafi popsuć rozgrywkę, ale przeważnie dzieciaki mają szczęście w kościach, więc dajmy to do rzeczy neutralnych. I to tyle z neutralnych.
Teraz minusy.
<laughs> Teraz negatywy. Negatywem największym dla mnie, dla tej gry jest to, że nie ma polskiego lektora. Drugim negatywem jest na pewno cena. To, co mówiłam na samym końcu, w tej cenie macie dwie gry, też przygodowe, bez aplikacji. Może ta druga by była troszkę bardziej uboższa w komponenty, ale macie dwie gry, tak? A, dobra, do neutralnych jeszcze możemy wrzucić to, dla kogo jest ta gra. W sensie, jeżeli będziecie grać na home rulach, spoko, w dwie osoby będziecie się dobrze bawić. Jeśli nie, no to może was troszkę przeorać ta gra. Jeszcze wam powiem tak offem, że my jesteśmy bardzo dobrym przykładem co do tej gry, bo ja miałam tak, że przez pierwsze trzy misje ta gra mnie trochę przeorała i myślę, nie, dobra, nie może być tak źle, jedźmy dalej, jedźmy dalej. I praktycznie co wieczór yy, albo po skończonej misji było tak, dobra Łukasz, dawaj następną. Następną? Ty jeszcze chcesz to grać?
No ja byłem tym...
Może byśmy zagrali w coś innego?
Ja byłem... Ja byłem tym złym tutaj, szczerze powiedziawszy, powiedzmy po trzeciej misji stwierdziłem, e, muszę w to zagrać. Chcemy się wywiązać z tego, że mamy zrobić recenzję czy opinię o tej grze i muszę w to zagrać, ale bardzo mnie ta gra zmęczyła.
To nie było chcę w to zagrać i zobaczyć, tylko no dobra, skoro muszę. I powiem wam tak, że wydaje mi się, że to jest coś jak upadek z wysokiego konia. Bo ja co do tej gry miałam bardzo wysokie oczekiwania. Ja bardzo chciałam w nią zagrać z moim pięcioletnim synem. Ale z racji tego, że tak jak słyszeliście, jest tutaj dość duża taka, powiedzmy, złożoność w kwestii takiej, że dziecko musi długo wysiedzieć przy tej grze, na pewno by trzeba było mu troszkę pomóc w kwestii czytania, bo na kartach jest też czasami jakiś tekst. To myślę, że bardziej by to było granie z dzieckiem niż gra rodzinna w przypadku młodszych dzieci.
Mhm.
E, więc u mnie ta gra tak jakby spadła z wysokiego konia i muszę przyznać, że troszkę jestem nią rozczarowana. Ale na pewno jest w planach rozegranie drugiej i trzeciej epoki, żeby zobaczyć, jak ta gra będzie ewoluować. Znaczy, ja już bym grała, tak? <laughs> Łukasz jeszcze musi chwilę ochłonąć. I zapewne, jeżeli będziemy podchodzić do drugiej epoki, to my zagramy po prostu na home rulach.
Sorry.
Żeby nam się mm, lepiej grało.
Po prostu chcemy zobaczyć, jaka jest różnica między graniem na cztery ręce, a na dwie. No, od co? Dobra, mam nadzieję, że to, co powiedzieliśmy, yy, przybliży Was albo oddali od tego zakupu opowieści z Pryncypii od wydawnictwa Rebel. E, my, jak zrobimy drugą, trzecią epokę, to damy znać na naszych social mediach. Jeżeli Wy już graliście w opowieści z Pryncypii, to dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze odczucia, ewentualnie czego oczekujecie od tej gry albo oczekiwaliście od tej gry.
I jeżeli Wam się podobał materiał, to strzelcie łapkę i zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie, a my tymczasem się z Wami żegnamy.
Trzymajcie się ciepło.
I grajcie w gry planszowe.
Cześć.
Pa!